Siema, widzowie. Ogólnie znalazłem sobie pracę już. To jest seria Sam, jakbyście nie wiedzieli. Jedziemy orać. Bo tak zacząłem orać jedne pole sobie. No, także właśnie znalazłem pracę, kupiłem też o, beczkę paliwa, jak widzicie. Orka będzie dzisiaj wykonywana. No, jak widzicie, już zacząłem. Znaczy, no, nie dzisiaj ją zacząłem. Ale no, ogólnie nie dobiliście tych pięciu łapek, także daję wam drugą szansę. Jak dobijecie te pięć łapek w górę, to naprawdę coś kradnę stamtąd, nie? Bo ja tak szczerze, no to na tym C328 to, no to za długo w sumie nie pojadę. Bo no w sumie to już tak patrzę za czymś nowym. Jakbym właśnie miał pieniądze za jakąś sześćdziesiątką, nie? Coś takiego. No wiecie, tym to ja dużo tym nie obrobię, nie? Ale wiecie, też na początek chcę kupić pole. Nie traktor właśnie, tylko pole. Ale pole to tam pół biedy, bo to wezmę sobie w dzierżawę, a potem mogę sobie odkupić, nie? No a tutaj akurat jest właśnie dużych takich pól, dużo, co można wziąć w dzierżawę, a potem odkupić właśnie. Po prostu dużo jest nieużytków, nie? Choćby naprzeciwko tutaj no, gospodarstwem, czy to można nazwać, to nie wiem. Ale no dobra, nazwijmy to gospodarstwem, no to naprzeciwko mojego gospodarstwa na przykład jest taki nieużytek i go właśnie też można wziąć w dzierżawę. Tylko no po prostu nikomu nie chce się jeździć tak daleko, no bo nikt tutaj też no nie ma pola, nie? Znaczy pola, gospodarstwa. Oni mają ile? Dwa, no, kilometr stąd chyba mają, max. Nie. Dalej, dalej mają. Bo oni to tam fest, fest, no. Mają. Dobra. Jadymy. Z 3 kilometry będzie stąd. Jest takie gospodarstwo, nie? No ale to wiadomo, nikt z tych pól nie użytkuje.
A wiecie, ja mam właśnie takie gospodarstwo, gdzie no nie mam prawie w ogóle pól. No bo ja jedyne pola, jakie mam, to właśnie te, co teraz oram, te, co ostatnio poplon był siane, czyli rzodkiew oleista. Właśnie nie wiem, czy w tym roku jeszcze coś będę siał tam. Nie wiem, nie wiem. Powiem wam, że kurde, no nie wiem. Oj, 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 najgorzej znowu jak tutaj będzie trzeba jechać ten koniec, bo to kurde zawsze tak jest. A się na środku, kurde, to powinno się zawsze taki kopiec zrobić. Wiecie co, ja chyba to inaczej ten będę orał, nie? Następnym razem. No następnym razem myślę, że właśnie to będę orał tak, że na środku sobie zrobię taki choćby kopiec i potem będę jechał dookoła, nie? Żeby właśnie, kurde, no nie zostało ten taki właśnie pasek, nie? Niezaorany choćby. Znaczy, no nie zaorany, taki pusty, o. Właśnie, za bronami muszę patrzeć, no kurde, no. Bo nie mam od kogo pożyczyć, wiadomo, no. Nie ma nikt tutaj chyba takich małych sprzętów, nie? Co ja mam. Dobra. Weźmy to, se tu zaorajmy. I będzie luks. No a jaką robotę se znalazłem? No to taką, że będę pracował na skupie, a między innymi przy wywozie ze jednego skupu na drugi skup. Nie? Jak właśnie będzie drożej.
No, byłem tam zobaczyć. Oczywiście, no dużo mają tych pracowników, no to za dużo w sumie tych maszyn tam nie było do wywożenia. No jedynie co to stał Claas. No mają około 140 koni. Nie, 140 to on miał na pewno. No i taki tir, nie? A Claas z taką przyczepą trzyosiową, jak ma Joker Farm. To pewnie też dużo osób ogląda Joker Farma. No pewnie tak. No, właśnie dlatego takimi sprzętami się będzie mi fajnie robić, na pewno. A szczególnie jak już wiecie, będę mieć w przyszłości takie duże gospodarstwo, to już potem będę przyzwyczajony, nie, do tych maszyn. Ale wam powiem, te C328 to jest masakra. Aha, i jeszcze wam zapomniałem powiedzieć, żebyście dali subskrypcję. Bo na 450 subów, no gramy, wezmę 3 albo 4 widzów do grania w farminga po prostu ze mną. Będzie taka możliwość. Ale no, to zależy, czy wy po prostu będziecie to chcieli. No mówię, 450 subów i gramy, widzowie. Jak ty wybije 450 subów, to od razu gramy, nie? Tylko musicie mi napisać, jaką mapę chcecie z ModHuba, bo będziemy grać na modach. I właśnie też mody potrzebujecie, nie? No, te pole to jest nawet duże. Wiecie, początek się wydaje mały, ale jak już to wszystko będzie kompletnie zaorane, to zobaczycie, że tutaj, kurde, to będzie trzeba bizona, żeby to wymucić. A właśnie, za kombajnem też bym coś musiał patrzeć, nie? No. Za kombajnem właśnie też bym coś musiał patrzeć.
No. No bo jak widzicie, to nawet będzie duże. Bo wy nawet chyba nie wiecie, jak ja to chcę zrobić. Patrzcie. Odtąd, będzie to odtąd. Nie dotąd, tylko jeszcze dalej. Dotąd. Jest duże, nie? To będzie duże nawet. Myślę, że z 5 hektarów będzie tu. Nie no, chociaż 5. 5 może nie. Ale 4? 4 może będą. A wiecie, jaki kombajn będę chciał kupić? Vistulę. Na początku będzie ino Vistula, nie? To wiadomo. Nie będzie nic innego niż Vistula. Niż Vistula. To jest chyba wiadomo. Wiadomo, że na początku Vistula albo jakiś Fachyr. Ojej, ojej, oj. Ja wam powiem, też orać tą dwójką to jest masakra, bo to, widzicie, to nawet kurde na ślad nie zachodzi, o. Kurde, tu masz koło, o, i kurde dopiero tu masz ten skibę, nie? Widzicie, jak to orze? O. To kurde, orze tak choćby nie mogło. Ta dwuskibówka. No. A dwuskibówka orze jakby nie mogła. A to nie jest Unia Grudziądz, nie? Unia Grudziądz inne ma pługi. No ale jak widzicie, powoli, powoli do przodu w sumie. Nie ma lipy. Nie, widzowie, nie ma lipy.
No i tutaj jest nasze małe, małe poletko, które ma niecały hektar. Nie, hektar. Chyba hektar będzie mieć. Ale to naprawdę jeden, no nawet nie hektar chyba powiem. To nawet hektar chyba nie będzie mieć. A nie, czekaj, ta, bo tu nawet chyba będzie więcej niż 5 hektarów. Bo na tym, na sąsiadów przecież jak tak miałem, o Bożu. Na sąsiadów przecież jak tak miałem, to też mniej więcej tak było. I do tamtąd to były 4 hektary około. Tu będzie ile? 4, powiedzmy, nie wiem, kurde no. Trochę będzie. Dobra, oramy. Nie ma co. Kurde no. Weź tu bieg wrzuć w tym. Kurde. Tu tak ciężko biegi wchodzą. No wiecie, no w końcu to jest C328, nie? Właśnie w tych małych ciapkach, no to tak chodzą biegi. Nie tak jak u Gospo, ten. Bo u Gospo, u Karola to kurde biegi co jednym palcem, nie? Możesz wbijać. Nie no, jednym palcem może nie, ale kurde lekko tak chodzą. On ma wywaloną kurde, on ma tak skrzynię zjechaną. Takie luzy ma w skrzyni. Po prostu zjechana skrzynia, nie? Bo ma takie luzy, kurde. Normalnie tak, tak lekko skrzynia u niego chodzi. Wiecie, u mnie w 30 to kurde dwoma rękami musisz wrzucać, nie? Bo to ci inaczej nie wejdzie. No. Jak widzicie, powoli idzie. Ja muszę zatankować ogórka. No, <laughs> ogórka C328. No, bo mało paliwka już ma. Ma już mało, mało paliwka.
A wiecie, tutaj czasem rozwożą, nie? Te paliwo też. Po nawet dobrej cenie. Wiecie, tutaj nawet rozwożą, kurde, diesel chyba po 6 zł za litra. No, a normalnie jest chyba po 7. No, jedziemy. Jeszcze tam i nazad zrobimy i trzeba zatankować. Kurde, ja nie wiem, czy nam nie braknie, nie? Bo już mało festy naprawdę jest. A jak braknie, to będę pchał. Albo autem przywiozę. No, drugi dzień orki, to ja nawet coś tam idzie. Ogólnie będą... A właśnie, bo ja szykuję nową serię. Jaką byście chcieli nazwę do tej serii? Jest albo Polskie Gospodarstwo V2, albo Sąsiedzi V2. No i dobra, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. No i ja się z wami żegnam. Kurde, no, zgasł.